Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie siadząc trzoda, także spośród was samych powstaną ludzie, mówiący rzeczy przewrotne, aby pociągnąć za sobą uczniów. Dzieje apostolskie, rozdział dwudziesty, wersety dwudziesty dziewiąty i trzydziesty. Kościół nie potrzebuje wrogów, ma ich we własnych szeregach. Mocne i gorzkie słowa, prawda? Tak jak samo życie. To właśnie myśli i znosi wielu z nas, a co jest trudne do rozpoznania i jeszcze trudniejsze do publicznego wypowiedzenia. W tych słowach postaram się uzasadnić tę tezę. Od początku historii chrześcijaństwa, ze zdrajcą wśród dwunastu apostołów, Kościół borykał się z wewnętrznymi wrogami. Zwykle jednak starali się oni wyłamać z jego widzialnej struktury, by realizować swoje religijne plany. Heretycy, którzy występowali przeciwko kościelnej władzy, kończyli te spory, głosząc ludowi powstanie prawdziwego kościoła chrześcijańskiego. Tak było na przykład w przypadku Lutra czy Kalwina. Dzisiaj jednak wielu, choć popiera herezję w łonie widzialnego kościoła, nie dąży do zakładania własnego kościoła, lecz pozostaje w kościele katolickim i go fałszuje, głosząc swoje heretyckie idee jako przejaw wolności wypowiedzi. Nikt o zdrowych zmysłach nie mógłby dziś zaprzeczyć, że osoby katolickie z nazwy, ale protestanckie w sercu, działają na swoich wydziałach teologicznych i lub filozoficznych, na stanowiskach odpowiedzialnych za formację kleryków w seminariach i nowicjatów, w swoich parafiach, a nawet na urzędach biskupich, w swoich koordynacjach katechezy lub innych zadaniach ewangelizacyjnych i tak dalej, tworząc tym samym najbardziej imponujący ze wszystkich schizm w historii, bo nie ma nic bardziej zabójczego niż schizma wewnętrzna, która nie tylko dzieli, ale niszczy to, co pozornie nie jest podzielone. Od początku historii chrześcijaństwa ochrzczeni na swoich różnych poziomach doświadczenia zawodowego, świeccy, księża, osoby konsekrowane, mogli stawić czoła herezji, opierając się z jednej strony na magisterium, z drugiej zaś na przełożeniu hierarchicznym, oba jako obiektywne punkty odniesienia. Iluż jednak świeckich wychodzi dziś z rozmów z księżmi na tematy moralne jeszcze bardziej zdezorientowanych? Iluż księży wychodzi jeszcze bardziej zniechęconych z poszukiwania wsparcia u swoich przełożonych, którzy często pozostawiają ich samych z presją otoczenia? Iluż katolików w dobrej wierze nie zna prawd wiary, ponieważ nigdy nie są one głoszone lub w najlepszym razie przedstawiane są z modernistycznego